Pani trener zadowolona z takiego meczu? Dziewięć bramek zwycię... przewagi M K S-u Selgros dziś w Chorzowie. Były takie fragmenty, które mogły niepokoić, ale liczy się to, co na koniec, a na koniec trzydzieści trzy dwadzieścia cztery.
Rzeczywiście nie najlepiej weszliśmy w ten mecz. Początek wprawdzie dwa zero dla nas, ale później to rywalki przez jakiś okres nadawały ton tej rywalizacji. Na szczęście otrząsnęliśmy się i dość pewnie zwyciężyliśmy tutaj. Na pewno na trudnym terenie, przekonał się o tym Elbląg, przegrywając tutaj w tej hali. Myślę, że nie jeden zespół jeszcze tutaj straci punkty. A jeżeli chodzi o przebieg meczu, to, to cieszy mnie przede wszystkim to, że, że mo-, mo-, mogę liczyć na dziewczyny wchodzące z ławki. Naszą siłą jest, jest to, że każda wchodząca na boisko jest wartością dodaną i, i to na pewno cieszy.
Siły jest też na pewno Agnieszka Kocela, dziś jej debiut w tym sezonie. No tobie z pozycji byłej lewoskrzydłowej łatwo chyba ocenić piłkarki na tej pozycji. Była trochę zestresowana, tak to było widać z trybun, no ale swoje zrobiła.
Tak. E, tak, jeden fajny przechwyt, e, bramka. E, oczywiście z tą skutecznością jeszcze nie jest tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Trzeba jej dawać e, grać, bo, bo tylko poprzez granie wejdzie e, na, na pełne obroty i dojdzie do optymalnej dyspozycji. Także czekamy, czekamy na, na dobrą, bardzo dobrą formę.
No ostatnie pytanie, dziś też bardzo dobry mecz Karoliny Konsur, chyba najlepszy jej występ w tym sezonie. To może być rok Karoliny, że będzie coraz tutaj śmielej pukała do, do pierwszego składu.
No to liczymy cały czas. Tamten rok był pierwszym rokiem Karoliny u nas. W tym roku na pewno będzie dostawała więcej grania i mam nadzieję, że, że spełni te oczekiwania, bo możliwości ma ogromne.
To na pewno wiemy. Pozostaje tylko zaprosić kibiców na dwa mecze z K P R-em Jelenia Góra, akurat w czwartek do Łukowa, no to raczej tam miejscowa publiczność, no ale już w sobotę jedyna okazja w styczniu, by zobaczyć na żywo mistrzynię Polski.
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie na, na ten mecz ligowy, który odbędzie się w najbliższą sobotę. Później gramy już tylko na wyjeździe, więc, więc trudno będzie nas oglądać.
Tak jest, ale warto kibicować mistrzyniom Polski. Sabina Włodek zadowolona po meczu w Chorzowie. M K S Selgros liderem cały czas P G N I G Superligi po zakończeniu pierwszej części sezonu zasadniczego. Dziękujemy.
Dziękuję.